Cześć kochani, witajcie na kanale Sklepiku Gosi. Witam Was tutaj po raz ostatni, z ostatnią inspiracją, ale w sumie nie po raz ostatni, bo tą pracę podzieliłam na trzy części, czyli na przygotowanie tutaj wszystkiego, wykonanie kwiatów i stworzenie kompozycji. Zrobiłam tak dlatego, żeby właśnie Was, tych, którzy nie są zainteresowani tworzeniem kwiatów z foamiranu, nie zanudzać, a tych, którzy właśnie są zainteresowani tylko tworzeniem kwiatów, a ta cała reszta ich nie interesuje, no żeby sobie też mogli ten film odtworzyć jakby osobno. Więc to będzie się pojawiać w trzech częściach. W tej pierwszej części chciałam Was w ogóle Wam na samym początku bardzo serdecznie podziękować dla tych, którzy nie wytrwają do końca, bo na końcu też Wam będę dziękować, ale no tutaj na początku za każde słowo wsparcia, za każdy komentarz, każdą łapkę w górę, za te wszystkie serducha i ciepłe słowa. Bardzo serdecznie Wam dziękuję. To był bardzo, bardzo inspirujący również dla mnie rok. Widzę, że bardzo się rozwinęłam. Także tak jak tu widzicie, w pracy mediowej, ja nie jestem mediowa, więc to była trochę dla mnie eksperyment. Trochę eksperyment, trochę wyzwanie. Bardzo chciałam z tej bazy coś stworzyć. Jak wiecie, ja jestem kociarą, więc gdy pojawiła się HDF-ka kota w CraftUli, no to bardzo chciałam coś stworzyć. I wykonałam właśnie taką dekorację mojego domu. Jest to kot, <laughs> mój kot na zdjęciach. Jak był malutki, takim słodkim małym ciciusiem, jak dopiero co przygarnęliśmy ze schroniska. Tak więc tutaj upamiętniłam tą chwilę. Kot ma na imię Lucek, więc tutaj jest też tekturka imienia Lucek. Jeśli ktoś jeszcze nie wie, w CraftUli można sobie zamówić dowolne imię, dowolny napis w zasadzie. Tam są trzy rodzaje wielkości. To jest ta średnia tekturka z imieniem Lucek. W kompozycji nie mogło zabraknąć kwiatów, no bo wiecie, to jest moja <laughs> praca, kwiaty to jest znak rozpoznawczy. No, bardzo trudno mi się tworzy pracę bez kwiatów, więc są róże z foamiranu. O właśnie, kot jeszcze skacze. <laughs> Są róże z foamiranu, z kolorowego foamiranu, farbowane jeszcze dodatkowo pastelami suchymi, ale ten cały proces Wam jeszcze pokażę. O, tak trochę tutaj ciemno widzę, ale mam nadzieję, że będzie widać. Jest wstążka, ta z Old Fashion Ribbon. W kompozycji są tekturki CraftUli, te listeczki takie. I one też tutaj się pojawiają jako takie wychodzące ze zdjęć. Te koła są ramkami, to był shaker, jako shaker. Ja po prostu wykorzystałam same te ramki, ale to za chwilę Wam jeszcze wszystko powiem. Tutaj mam jeszcze metalowe elementy w kompozycji, tam pod spodem.
Mało co widać. Jest gaza pomalowana na niebiesko. Jest sizal zielony, gdzieniegdzie tam wystaje z kompozycji. Są te kuleczki, mikrokulki. Czy to będzie gdzieś tu widać? <laughs> Chyba tu najbardziej. To są te zwykłe, nie mikrokulki, tylko te, jak one się to nazywają? O, te kulki, 3D balls. Więc ich sobie użyłam. Aha, i tych większych też, to te większe tak tutaj, <laughs> żeby tak gradować wielkością. Pomalowałam jak wyschło, wszystko przykleiłam na heavy body gel. Jak wyschło, to pomalowałam czarnym gesso. Tak niezbyt starannie. I też właśnie pomaziałam woskami. Tych wosków użyłam w całej pracy. Niebieski i zielony kameleon pasty z Pentartu. Więc tak sobie tutaj pokolorowałam. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? Przede wszystkim całą bazę przez maskę przecisnęłam pastę modelującą. <laughs> Brakuje mi słów już dzisiaj. Pastę modelującą przez maskę <laughs> łapek i tak właśnie tutaj one tworzą taką fajną strukturę. Jeszcze dodałam takie półperełki, które zmatowiłam heavy body żelem, bo on jest matowy, więc tak za bardzo mi się trochę błyszczało, a jak błyszczało się już za mało, to <laughs> właśnie też tymi woskami jeszcze trochę pomaziałam. Tak więc tak wygląda moja praca. Jeśli jesteście zainteresowani właśnie procesem powstawania, czego użyłam, no to właśnie na początku Wam teraz za chwilę opowiem, co do tej pracy było mi potrzebne. Później te takie wstępny <laughs> jakby projekt, wstępna praca to będzie w dzisiejszej części, a w następnej wykonamy kwiaty. W trzeciej części będzie już to jakby składanie <laughs> do kupy, składanie w całość. Wtedy będziecie mieli już cały obraz tej pracy, jak właśnie powstawała. Dobrze, to ja już nie przedłużam tego wstępu i tak jest <laughs> już trochę długo. Dziękuję Wam jeszcze raz dla tych, których nie interesuje proces powstawania, tylko tak chcieli sobie kuknąć, co tutaj wykonałam. No to Wam też dziękuję za właśnie każde słowo wsparcia, każdą łapkę w górę. A pozostałych zapraszam do oglądania dalej. Tym razem listę materiałów mam dla Was w <laughs> nieco innej formie. Zawsze pokazuję Wam te produkty, zanim zacznę tworzyć. Tym razem też nagrałam taki film, ale po drodze tak mi się zmieniła koncepcja, <laughs> że no postanowiłam nie ograniczać się tymi materiałami, które pierwotnie wybrałam, ale właśnie nagrać Wam na samym końcu takie podsumowanie. Pierwsza rzecz, która jest najważniejsza, czyli baza HDF. To jest baza od CraftUli Kota. Tutaj Wam dam zdjęcie, jak ona wygląda w takiej gołej <laughs> wersji. Ja ją z tyłu okleiłam białym papierem. To arkusz papieru A3 był mi potrzebny. Niestety okleiłam trochę za szybko i później jeszcze miałam gdzieniegdzie właśnie z kwiatów jakieś te mazy na macie. No i trochę mi się ubrudziło, więc w momencie, gdybym chciała teraz to do ściany przymocować, żeby nie ubrudzić, no to albo bym to musiała jakoś przemalować jeszcze białą farbą, albo zakleić jeszcze jedną warstwą. No jeszcze się zastanowię. A w każdym razie, jeśli będziecie, tak jak ja, chcieli oklejać białym papierem, no to sobie lepiej to zrobić na końcu, mimo że trudno będzie, jak już kompozycja będzie przyklejona, ale no jakoś sobie przytrzymać i przykleić. To więc właśnie ta baza pierwotnie właśnie jest z tyłu oklejona, a z przodu jest tak potraktowana maską. To jest maska od CraftUli numer T6. To są takie łapeczki, <laughs> takie słodkie. Ta maska, odkąd właśnie ją zobaczyłam, skradła moje serce. I ja ją przykładałam sobie w różnych miejscach, używając pasty modelującej z Pentartu. Taką mam właśnie pastę. Używałam właśnie takiej szpachelki, <laughs> żeby właśnie sobie przecisnąć tą maskę przez, no, przecisnąć pastę przez maskę, o tak. Jak już to wyschło, bo całość prac trwała bardzo długo, jak zresztą za chwilę zobaczycie, no to trzeba było to pomalować. Do pomalowania całej bazy, bardzo dokładnie, kilkukrotnie użyłam czarnego gesso od Cadence. Tak więc trzeba było jak najdokładniej, zwłaszcza w miejscach, gdzie była biała pasta, no żeby nie było prześwitów. Jak to wszystko sobie wyschło, to można było potraktować woskami, więc kolejna rzecz, której użyłam, to były woski. Wosk niebieski, zielony i niebieski. Głównie użyłam tego niebieskiego pod koniec prac, właśnie tym zielonym trochę jeszcze tak nadałam <laughs> koloru dodatkowego. Z tekturek, których użyłam, niestety została mi <laughs> tylko ta okładka, ta baza z 1059, to były właśnie te koła, to jest baza shakera. Tu Wam też dam zdjęcie, jak wygląda właśnie ta tekturka przed <laughs> rozpracowaniem, przed właśnie tutaj rozłożeniem na części pierwsze. Stworzyły właśnie te koła, stworzyły mi takie fajne ramki dla moich zdjęć. Z tekturek użyłam jeszcze listków. Te listki też Wam tutaj pokażę na zdjęciu, jak wyglądają właśnie w wersji niepomalowanej i wszystkie numery, wszystko tutaj będziecie mieć napisane.
I główna <laughs> tekturka z imieniem Lucek. To jest tekturka imiona. Imiona średniej wielkości, czyli te małe, bo są mini i są duże. To są te małe. A z imieniem Lucek. Tekturka Lucek też jest pomalowana na czarno, tak jak wszystkie tekturki, czarnym gesso i później pociągnięta właśnie tymi woskami. W kompozycji użyłam jeszcze, znaczy kwiaty to za chwilę, bo to <laughs> będzie troszkę więcej mówienia, takich metalowych elementów, metalowych listków. Użyłam ich tutaj trzech, a one są z takich zestawów, które były w Actionie, po prostu takich metalowych. <clears throat> No tu są jakieś kwiaty, jakieś listki, takie rzeczy mi zostały, więc tego sobie tutaj użyłam. Papierowe pierwotnie przykładałam, ale ostatecznie mi nie pasowały, więc zrezygnowałam z tego. W kompozycji na samym dole mamy gazę. Tylko że nie jest to biała gaza, tylko pomalowana właśnie tak samo jak kwiaty z foamiranu, jest pomalowana suchymi pastelami. Dla trochę takiego kontrastu, żeby gdzieniegdzie coś w zielonym kolorze właśnie się tutaj też pojawiało. Jest zielony sizal, więc jego sobie też użyłam. Najważniejsza rzecz to właśnie kwiaty. Te moje róże z foamiranu, którym będę poświęcać cały odcinek, <laughs> jedną część. No to ja je wykonałam z foamiranu tego irańskiego na zimno, z dwóch rodzajów i to w zasadzie tylko dlatego <laughs> z dwóch kolorów, bo mi tego zwykłego niebieskiego zabrakło. Tu jest niebieski i turkusowy. Takie mam resztki. Z tego wykonałam kwiaty, a te zielone listki, <clears throat> które są tutaj przy różach, przy każdej róży, gdzie niegdzie jak tak się spogląda z boku, to przynajmniej jest takie coś zielonego. <clears throat> To z takiego, <clears throat> przepraszam, z takiego oliwkowego foamiranu, też irańskiego. Tak, wszystkie płatki wycinałam do róż. Wycinałam tym największym wykrojnikiem od Fiori. To jest Amelia. Taki chyba mój ulubiony, nadający się do bardzo wielu rodzajów kwiatów. A te zielone listki to użyłam najmniejszego z wykrojnika Poisencji. Taki właśnie tutaj listeczek. Bardzo lubię używać tego wykrojnika jako właśnie tych listków do róży. Płatki wycięłam z foamiranu. Farbowałam je suchymi pastelami przy użyciu mokrych chusteczek nawilżanych. Ja używam takich zwykłych z Biedronki Dady.
Środki do róż są z folii aluminiowej, to tak standardowo. I jeszcze użyłam sobie wykałaczek <clears throat> do stworzenia tych pączków właśnie, żeby je nakłuć na folię. Tak mi się to, no. <laughs> Czasami używam drucików, a czasami używam wykałaczek. Kwiaty pomalowane potrzebowałam właśnie zgrzać na żelazku, żeby je uformować, więc takie tutaj małe żelazko, w które ostatnio się zaopatrzyłam, żeby już nie używać tego zwykłego swojego domowego. I formowałam przy użyciu takiej największej kulki z tego zestawu kulek, je też w sklepiku Gosi możecie dostać. Do sklejania używałam pistoletu kleju na gorąco, więc też warto się zaopatrzyć. W kwestii kwiatów to chyba wszystko. W kompozycji jeszcze jest wstążka Old Fashion Ribbon, taka granatowa. Staram się dopasować jakoś trochę kolorystycznie. Przy czym no tutaj nie chciałam za bardzo odbijać, odbiegać od koloru, który jest przewodni, właśnie taki granat. W kompozycji są jeszcze takie kuleczki i to użyłam właśnie tych z Cadence średniej wielkości. Tak, one tu gdzieś mają napisane. O. Tak, średnie, bo pamiętam, że małych wtedy nie było, a więc małe kupiłam z Pentartu. Takie kuleczki. Je pomalowałam czarnym gesso, a później właśnie tymi woskami, ale to już na pracy. Tak, co ja tu jeszcze mam? Całość przyklejałam kompozycji na Heavy Body Gel, matowy mam z Pentartu. Dzięki temu, że on jest matowy, użyłam go jeszcze na przykład do tych półperełek, z Actiona zresztą. Taki mam zestaw. No i w końcu się przydał. Różne wielkości sobie tutaj dopasowałam, ale w związku z tym, że one się tak świecą, oj, zaraz to otworzę jakoś, to trochę za bardzo, wiecie, jakbym takie przykleiła po prostu, no to dla mnie ten błysk tutaj był <laughs> no niepasujący. Więc zmatowiłam je matowym Heavy Body Gelem, a później jeszcze troszkę nadałam takiego błysku w kolorach pracy. Więc tutaj właśnie też tych półperełek użyłam. I tak w zasadzie w tej kompozycji chyba to tyle. Z narzędzi, no to różne rodzaje pędzelków, <laughs> które mi wpadły w rękę. Ten papier z tyłu przyklejałam klejem, nożyczki były potrzebne, no to tam, żeby wiecie, podocinać sisal i w ogóle do wielu różnych rzeczy. Ołówek do odrysowania kota właśnie z arkusza A3 białego. Tutaj taki jeszcze ten dziubok. No i w zasadzie to by było na tyle, jeśli chodzi o materiały, które były mi potrzebne. No najważniejsze to jeszcze właśnie zdjęcia <laughs> wywołane, wydrukowane na mojej własnej drukarce w domu takiego mojego kotka, Lucka. Tak, a to jak właśnie cała ta procedura, <laughs> cały proces powstawania, no tak Wam trochę pokrótce opowiedziałam przy okazji narzędzi dla tych, którzy nie są zbyt cierpliwi i nie chcą oglądać <laughs> całości, a dla tych, którzy jednak są cierpliwi i są ciekawi, jak sobie właśnie samemu stworzyć taką pracę, no to jest przygotowany cały proces powstawania, nagrałam łącznie z kwiatami, więc już nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania dalej.
Pracę zaczęłam od odrysowania HDF-ki na papierze A3 białym i wycięcia po prostu kota, żeby później móc sobie go właśnie przykleić z tyłu. Na razie odkładam tą białą kartkę i no, tak jak mówiłam, polecam Wam, żeby sobie przykleić to na samym końcu. Tutaj widzicie, jak przeciskam właśnie przez maskę tą pastę modelującą. Tak staram się, żeby zbytnio nie wystawało poza, no, żeby w miarę gładko to zrobić, tak. <laughs> I jak widzicie, nie wszędzie mi tu wyszło, tu gdzieś tam coś niedokładnie, ale to jakby nie ma większego znaczenia, bo to i tak będzie przykryte gesso, woskami, więc takie drobne jakieś niedoskonałości i tak nie będą widoczne. Maskę sobie dokładnie tutaj wyczyściłam pomiędzy tym pierwszym przyłożeniem a drugim, bo niestety no jak się przykłada, tak jak tutaj teraz zrobiłam, to jak widzicie zostały gdzieniegdzie z poprzedniego nakładania, zostały jeszcze gdzieś od spodu, więc to tak no lepiej sobie tą maskę wyczyścić do porządku. I tutaj przykładam w tych miejscach, w których nie będzie kwiatów, przykładam sobie maskę i właśnie ją no, przyciskam pastą. Całość już mi troszkę przeschła, więc postanowiłam zacząć od przemalowania sobie tekturek na czarno, czarnym gesso. No jak wiadomo, później woski, te kameleony bardzo fajnie wyglądają na czarnej powierzchni, dlatego tutaj zdecydowałam się na kolor czarny. I tak robię z wszystkimi tekturkami tutaj z napisem Lucek. Na początku <laughs> chciałam na tej mojej macie sobie to wszystko malować, tak jak tu widzicie listki, no to jeszcze też jakoś przeszło, ale bardzo trudno <laughs> później było to wszystko zmyć, więc większość jednak malowałam na HDF-ce. Listki sobie wycięłam, no i później jeszcze je dodatkowo jeszcze raz tym czarnym gesso przemalowałam gdzieniegdzie, bo no, widać było prześwity. Najlepiej, żeby w ogóle tekturkę obmalować z wszystkich stron, także te boki ciemne, no ja już aż tak dokładnie się z tym nie bawiłam. Zawsze można to zrobić też po przyklejeniu już ostatecznie do pracy.
Tutaj, jak widzicie, jeszcze troszkę <laughs> starałam się dopieścić te tekturki. No i całość, jak już właśnie maska będzie sucha, no to tutaj tego też tak nie widać na przyspieszeniu, ale to trwało. Ja sobie odłożyłam to nawet na całą noc chyba, z tego co <laughs> pamiętam, więc no żeby po prostu ta pasta przeciśnięta przez maskę była całkiem sucha. I jadę sobie z tym gesso na gąbeczce. Trwa to trochę. <laughs> Trwa to trochę i to nie jest też tak, że za jednym razem udało mi się całość ładnie pokryć. Jak widzicie, poprawiam jeszcze pędzelkiem w tych zakamarkach, no gdzie gąbką nie dałam rady za bardzo tego zrobić. I tak sobie maluję. Po wyschnięciu jeszcze ostatecznie tak się okazało, że jeszcze były jakieś niedociągnięcia, więc jeszcze już poza kamerą też to poprawiłam, no żeby Was już aż tak całkiem nie zanudzać, no bo wiecie, to nie jest to jakoś zbyt <laughs> ekscytujące takie zamalowywanie całości. No ale trzeba to zrobić dosyć dokładnie i to zarówno właśnie tak z wierzchu, jak i dookoła całego kota. Też przemalowałam właśnie tą brzegi, żeby sobie później móc fajnie zaznaczyć woskiem dookoła. I tak maziam, maziam, no później oczywiście to wszystko trzeba zostawić niestety do wyschnięcia. No, niestety, niestety. <laughs> Wszystko trwa, no ale tu już ładnie widzicie, wszystko wyschło, więc układam sobie mniej więcej, jak planuję ułożyć tą moją kompozycję. Przede wszystkim, żeby zacząć od przyklejenia tekturki z imieniem mojego kociaka. Na początku tak bardzo się stresowałam, że to gesso mi, znaczy, że ta Heavy Body Gel wyjeżdża mi poza, ale ostatecznie to jest Heavy Body Gel matowy, żel medium matowe, więc nie ma za bardzo czym się przejmować, że tam ewentualnie wycieknie. Ważne, żeby nie było zbyt grubej warstwy, no bo wtedy to tą grubą warstwę będzie widać. Ale to jak widzicie tutaj sobie można rozmazać po prostu pędzelkiem i nie ma tragedii. Tutaj widzicie, że jeszcze poprawiam czarnym gesso dookoła tą tekturkę z boków, tam gdzie jest, wiecie, tak od lasera taka brązowa. No ale ostatecznie chciałam, żeby po prostu, żeby tam się nic nie odznaczało. Wyciągam moje woski, jak już tutaj wszystko fajnie wyschło i jadę sobie z woskami. Na razie takim, wiecie, wielkim pędzelkiem <laughs> do malowania. Ostatecznie z niego zrezygnowałam na rzecz palców, jednak palce to jest no, ewentualnie jakieś inne, mniejsze pędzelki. To jest to, co jakoś bardziej mi pasuje przy nakładaniu. Może też dlatego, że ja nie mam jakiejś dużej wprawy. Więc tutaj na razie jest takie szuru-buru <laughs> po prostu tym, żeby wyciągnąć tą Jak to się mówi? <laughs> Strukturę, o może tak, żeby wyciągnąć tą strukturę tymi woskami, no to jest właśnie to, czego chciałam spróbować. I tak tekturkę z imieniem Lucek sobie robię w dwóch kolorach. Od góry bardziej na niebiesko, dół staram się tak przejść w tą zieleń, żeby było ciekawiej. I tak maziam, maziam, nakładam sobie palcami, rozcieram pędzlem. Jak już będę ostatecznie <laughs> zadowolona, trochę to potrwa, no ale tak troszkę się z tym bawię. Jeszcze też później dookoła przejeżdżam sobie, tam gdzie dookoła całą HDF-kę malowałam specjalnie czarnym gesso, no to też sobie właśnie przejeżdżam tutaj palcem, żeby tak no, nadać takiego koloru temu brzegowi też. Woski mają to do siebie, że bardzo szybko wysychają, więc nie ma już później potrzeby, żeby czekać, aż to wszystko wyschnie. Gdyby Wam się zdarzyło, ja tu też mam kilka takich miejsc, <laughs> gdzie już się nie chciało rozetrzeć, no to zawsze można zamalować czarnym gesso to jeszcze raz i po prostu sobie poprawić, jak już wszystko wyschnie. Tekturki listków też maziam sobie tym woskiem. Brzeżki robię, czy czubki listków robię właśnie, jak widzicie, w kolorze niebieskim, a środek w kolorze zielonym i tak staram się takie delikatnie przejście zrobić. Tak jak z tekturką imienia Lucek. No i podobnie tutaj te kółka, które są z tego shakera, można powiedzieć, bo to <laughs> baza shakera miała być, a dla mnie ramki dla zdjęć. Też objeżdżam sobie w dwóch kolorach, tak jak mi tam spasuje. Trochę zielonego, trochę niebieskiego. Na sam koniec w ogóle całej pracy jeszcze będę sobie to poprawiać, tak żeby mi pasowało. Tutaj te koła były pomalowane z zewnątrz, to znaczy się nie tylko na płasko, tylko też właśnie tak jak tu widzicie od środka, więc tam też sobie mogę pastą wjechać i fajnie ten kolor jest widoczny. Nadszedł czas na przyklejenie zdjęć i tutaj właśnie wybieram sobie mniej więcej w jakim miejscu chciałabym mieć to zdjęcie, tą ramkę, w jakim miejscu zdjęcia. No i przyklejam po prostu zwykłym magiciem. Przyklejam sobie i przyciskam przez kartkę po prostu, żeby tego wosku, nie wiem, nie zdrapać na przykład, jak za mocno przeszuram <laughs> kością do bigowania. No i jak to wszystko już tak troszkę przeschnie, to wycinam dookoła. Tu Was też nie będę zanudzać, tylko jeden mniej więcej pokażę. Jak tam gdzieś coś nie będzie dokładnie, no to trzeba sobie to poprawić, bo później jak już gotowe jest na pracę, to dosyć trudno się to robi.
Koła, które pozostały z tekturek, robią u mnie za dystans, więc po prostu je przyklejam. Tutaj z tym pierwszym zdjęciem troszkę dałam ciała, <laughs> można powiedzieć, używając Magica i próbując tego właśnie pędzla gumowego, który widzieliście przed chwilą. No jednak nie udało mi się tego tak fajnie rozsmarować, a że papier, który mam, papier fotograficzny, który jest do mojej drukarki, no jest dosyć cienki, no to niestety ten klej gdzieniegdzie tam prześwitywał, dlatego zdecydowałam się później wziąć klej z Eco Scrapbooking, który jest taki dosyć płynny, rozmazać go palcem i wtedy już było tak jak, no, wtedy było tak jak się należy. <laughs> Układam moje zdjęcia w taki sposób mniej więcej, jak sobie zaplanowałam. Jeszcze tutaj docięłam tam, gdzie zdjęcie mi trochę wystawało. Później byłoby już trudno to zrobić. I przyklejam je. Na pierwsze koło przyklejam na Magica, dlatego że tam nie ma pod spodem wosków, no ale już te następne przyklejam na Heavy Body Gel, żeby to wszystko było trwałe. Nie wiem, jak Magic zachowałby się z woskami. Tego nie mam jakby no, przetestowanego. Ostatnie zdjęcie przyklejam na środek, jeszcze podbijając dodatkową warstwą bermaty, która też pozostała mi tutaj z tekturki. Zwężam ją trochę, żeby nie była tak całkiem do końca. Sklejam dwie ze sobą, przyklejam na środku za pomocą już właśnie żel medium i jeszcze pod spód wciskam tam sklejone dwie tekturki, które dadzą mi, jakby przytrzymają tą tekturkę, żeby się nie zapadała w momencie, gdy będę tam układać kompozycję. Tak, i to by było na tyle w tej części. Mam nadzieję, że Was zaintrygowałam, zainspirowałam i będziecie mieli ochotę obejrzeć drugą część, w której będę tworzyć kwiaty. No i już ostatnią z układania całej kompozycji. Także do zobaczenia w następnej części. Pa, pa!